Co? Ktoś ma taniej? Kto niby? Cześć, dzisiaj powiem Ci, gdzie najlepiej kupić drewno. Postaramy się na ten temat spojrzeć maksymalnie obiektywnie, na ile się da. Miejsc, gdzie możesz kupić drewno, jest w sumie całkiem dużo. Postaram Ci się przedstawić ich wady i zalety, plusy i minusy. Uszeregowałem to od najdroższych miejsc do najtańszych. No i najdroższą opcją według mnie będzie supermarket. Oczywiście mówimy typowo o produktach drewnianych, o drewnie. Jest tak, że niejednokrotnie to widzieliśmy, że te przebitki cenowe w supermarketach są potężne, zwłaszcza na takich mniejszych przekrojach, gdzie wydaje się ta cena, ta cena dosyć niska, a tak naprawdę ten narzut, ta marża narzucona przez supermarkety jest no potężna, potężna po prostu. Plusami supermarketów są godziny otwarcia. No bo popatrz, godzina dwudziesta trzydzieści, jakiś szczebelek się wyłamał w łóżku od dziecka i nie zaśniesz spokojnie, wiedząc, że ten jeden szczebelek jest wyłamany, musisz tam coś wstawić, żeby było bezpiecznie i komfortowo, prawda? No to jedziesz sobie do takiego supermarketu, jedną deseczkę kupujesz, sprawa załatwiona. Następnym plusem jest duży parking, więc jak masz jakąś przyczepę, to też możesz się swobodnie obrócić. I czasami też pojawiają się fajne promocje, więc jeżeli jesteś dobrym łowcą, snajperem, to powodzenia i no, możesz taką fajną promocję upolować. Następną, nieco tańszą alternatywą będą małe, lokalne sklepy. Tutaj ta cena będzie wciąż dosyć wysoka, ale już nieco niższa niż w marketach. Dodatkowym minusem jest fakt takich sztywnych godzin pracy, czyli powiedzmy od ósmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści, tak jak w naszym przypadku. Więc jeżeli tą deseczkę będziesz potrzebował na ten szczebelek o godzinie dwudziestej, no to niestety my już ze swoimi rodzinkami smacznie na kanapie leżymy. No taki, taki biznes. Z plusów to właśnie lokalizacja. Małe sklepy będą się często mieściły w małych lokalizacjach, czyli jeżeli z takiej miejscowości pochodzisz mniejszej, no to czasami szkoda benzyny, szkoda czasu, żeby gdzieś dalej jechać do większego miasta, tylko uderzasz do lokalnego biznesu, lokalny biznes, biznes wspierasz, no i szybko załatwiasz sprawę. Takie sklepy też często będą posiadały takie towary komplementarne do drewna, czyli jakieś zawiasy, jakieś wkręty, jakieś klamki, różne takie inne smaczki. Następną opcją, trzecią, taką może mniej intuicyjną, będzie zakup u stolarza. A? Co prawda stolarz nie jest sklepem, ale też posiada swoje jakieś dojścia do dobrych hurtowni, wie gdzie kupić, co kupić, gdzie jest dobry materiał, gdzie jest zły materiał.
Więc zakup u stolarza również będzie całkiem ciekawym pomysłem, zwłaszcza jeżeli nie lubisz pracować z drewnem, nie lubisz się brudzić wśród trocin, nie lubisz tego zapachu, albo po prostu nie masz czasu na taką pracę, to stolarz będzie bardzo fajną alternatywą, ponieważ on zrobi już dla Ciebie gotowy produkt, czyli tą deseczkę przytnie, wyszlifuje, przefrezuje i pomaluje. Dobrze, teraz przejdziemy do trzech najtańszych źródeł drewna. Także słuchaj uważnie. Pierwszą z nich jesteśmy my, czyli takie sklepy typu hurtownie. Duże sklepy wyspecjalizowane w drewnie mają głównie drewno. Takie sklepy kupują drewno w dużych ilościach, przez co mogą wywalczyć u producenta niską cenę i dzięki temu mogą też taką niską cenę zaoferować końcowemu klientowi. A kupują u nas stolarze, majsterkowicze i jakieś mniejsze i większe firmy. Plusem jest to, że materiału jest sporo, więc jeżeli potrzebujesz na strzał cały płot zrobić albo domek dla dzieci, no to już jest tam pół przyczepki powiedzmy, no to my ten towar mamy i to jest duży plus. Kolejnym plusem jest fakt, że obsługa jest niesamowicie wyszkolona. Chodzi o to, że my jednak w tym drewnie cały czas siedzimy, patrzymy na nie, dotykamy go, przerzucamy je, śnimy o nim. Naprawdę z tym śnieniem to nie jest przesada, bo zdarzy się, że praca się przyśni, no niestety. I wśród takiej obsługi, która jest już wyspecjalizowana, to jest właśnie duży plus, że dobrze podpowie. Bo na przykład w markecie może być taka sytuacja, że jeden gościu jest od wszystkiego i no, oni są też wyspecjalizowani, ale w każdym temacie po troszku, a nie w jednym konkretnie. Następną, drugą tanią opcją, nawet tańszą od hurtowni, będzie lokalny tartak. Bo taki tartak sobie zakupuje materiał, kłody bezpośrednio z lasów państwowych lub swojego jakiegoś innego prywatnego źródła. Sami przecierają to drewno, bo mają maszyny, więc te koszty są dosyć niskie, przez co taki tartak może też bardzo niskie ceny swoich produktów zaoferować. Jednak z tartakami wiąże się jedna dosyć poważna pułapka, a mianowicie fakt, że tartak przeciera świeże drewno. I z tego mamy produkt w postaci mokrego drewna. Więc jeżeli na drewnie się nie znasz, to takie drewno może ci się pokrzywić, może popękać, może tam jakiś grzyb się wdać. Więc zależy, jakie są twoje umiejętności, tak? I wiedza. Tartaki często robią jakieś większe zlecenia, powiedzmy więźby dachowe lub produkt finalny do jakiegoś producenta, który dalej ten produkt przetwarza, obrabia, coś z nim robi. Więc takie tartaki często nawet nie mają czasu i mocy przerobowych, żeby się jakimiś mniejszymi ilościami zająć. Ale mogą wyciąć na wymiar, ja nie mówię, że nie. Zależy od tartaku, ile ma pracy, jak ma całą robotę zorganizowaną.
Więc pułapka z tym mokrym drewnem jest, aczkolwiek duża część tartaków też ma tak, że robi swój jakiś półprodukt w postaci już gotowego materiału, który jest, który jest przesuszony. Sztachety, jakieś łaty, popularne wymiary po prostu. I wtedy taki materiał będzie no, fantastyczny, w dobrej cenie. On często jest nieheblowany, więc też zależy, do czego go potrzebujesz. Najlepiej rozejrzyj się wśród swoich lokalnych tartaków i zobacz, co mają w ofercie. No, a jeżeli drewno chcesz kupić najtaniej, to zdecydowanie najtańszą opcją będą producenci. Duzi producenci, czy to ze Skandynawii, czy to z Polski, bo w Polsce też mamy fajnych, dobrych producentów, no to oni będą mieć zdecydowanie najtańsze ceny. Jest jednak jeden problem z tym, bo oczywiście dostaniesz tanią deseczkę, ale kupisz ją za pięćdziesiąt tysięcy. No tak, bo taki producent, on ma dwadzieścia hal, sto tirów, trzy tysiące maszyn. Strzelam. No i on nie będzie sprzedawał dziesięciu sztuk na piaskownicę dla ciebie, niestety, tylko on sprzedaje pół tira, tir albo dziesięć. Dlatego wraz z dużą masą jest ta cena obniżona. No i tak właśnie wygląda cały krąg ym, dostawców, pośredników, czyli jest bardzo duża produkcja, która robi bardzo duże ilości. Następnie ona sprzedaje do hurtowni takich jak my, albo do marketów na przykład. Z marketami sprawa y, całych umów między producentem a marketem to jest sprawa na inny <laughs> odcinek, bo tam jest y, niefajnie. No, producent sprzedaje do hurtowni duże ilości, następnie hurtownia jest w stanie sprzedać do małych sklepów lub do stolarzy jeszcze mniejszej ilości, a takie małe sklepiki i, i stolarze już robią pojedyncze sztuki nawet do klienta końcowego. I tak właśnie to wygląda. A ty gdzie kupujesz drewno? Daj znać w komentarzu. No, jeżeli chodzi o cały ten zakup, to w sumie ważny jest cały ten proces. Od nauki o, o drewnie, po zdobycie surowca, przez jego przerobienie i finalny efekt, czyli to, że żona jest szczęśliwa i zadowolona. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia wkrótce. Cześć!